Serdecznie w porannej motywacji, w której to spadł śnieg, zrobiło się już całkowicie świątecznie, a za oknami oprócz tego śniegu to plucha. No, przypuszczam, że bardziej wysoko w górach będzie bardziej biało i świątecznie. No ale cóż, biorę co mam, biorę co dostałam, ten odkurzacz, co tam dalej wisi, tak jak i wczoraj, co mnie denerwuje. Tu go tak, o, będę tak. Już wiem, jak rozwiążę problem odkurzacza. <laughs> Będę, o tak. Witam Was dzisiaj bardziej lub mniej poważnie. W tym miejscu, w którym jesteście, Was wyściskuję i dopytuję, jak Wy się macie. Przywitajcie się w tej porannej motywacji. Wiem, że dzisiaj 2 minuty poślizgu, więc być może będziecie potrzebowali troszeczkę więcej czasu, żeby się tutaj pojawić. To też jest w porządku. Najwyżej zrobimy tak, że już zacznę tutaj sobie gadolić na początek i na Was poczekam, a jak będziecie, to Was powyściskuję, chociaż już widzę, że się pojawiacie. A w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, rozwiązany problem każdego rodzica i każdego zabieganego człowieka. Dzisiaj rano dowiedziałam się od mojej córki, dlaczego śniadaniówki nie są jeszcze umyte. Uwaga, bo nic nie robisz. W sensie, że ja nic nie robię. Pabom! Dlaczego Wam o tym mówię? Przywitujcie się, zaraz was na Was wyściskam i zaraz Was tutaj poprzywituję, ale Wy się, że tak powiem, pokażcie na początek. Tak manewruję, żeby ten odkurzacz schować, ale zastanawiam się, czy ja go po prostu nie przyjmę, że on tam jest. I że taka moja rzeczywistość, o matko, chyba to o tym dzisiaj będzie, o tym odkurzaczu. Zostawię go tam. On będzie dzisiaj bohaterem drugiego planu. To, słuchajcie, jest bardzo ważne. Dało mi to do myślenia bardzo dzisiaj rano, bo zaspałam rano, bo byłam tak zdechnięta po wczoraj. Słuchajcie, poprawa pracy będzie dzisiaj. Wczoraj po prostu nie było fizycznie możliwości, żebym ją dla Was zrobiła, więc będzie dziś. I ja po prostu wczoraj nawet nie usnęłam, ja zemdlałam do spania. Byłam tak bardzo zmęczona. Dlatego też dzisiaj zaspałam, pomimo tego, że poszłam spać dość wcześnie, o 10:00. I w domu po prostu jakby bomba wybuchła. I po prostu, wiecie co, zmywarka pełna czystych tych naczyń. W zlewie się wywalają brudne. Dzieci nie przyniosły śniadaniówek wczoraj do umycia. Ze względów takich, że się czołgałyśmy po lekarzach wczoraj wieczorem jeszcze. Więc wszyscy poszli jacyś tacy, wiecie, nie w rutynie do spania. No i przychodzi moja najstarsza córka dzisiaj rano i mówi: dlaczego lunchboxy nie są umyte? I mówię, co?
Dlaczego nie umyte? Bo sobie nie umyłaś, dlatego nie umyte. A ja robię sobie, słuchajcie, kawę, żeby jakoś te oczy nie, jakoś... No. A mówi, już wiem, dlaczego lunchboxy nie umyte. Bo ty siedzisz, nic nie robisz. To mnie. I tu jest taki moment, nie? Taki moment takiego zatrzymania się. I myślę sobie tak. W którą stronę pójdziemy? Rozmawiam z moim mózg, rozmawia z emocjami. Emocje! W którą stronę idziemy? Wkurzamy się do granic niemożliwości i wrzeszczymy na wszystkich na całe gardło. Że co ty, smarkulo? Jak ty możesz tak mówić do matki? To ja dla was. Tan tararara, ta tara, ta tararara, ta ta tara, ta tararara, ta tararara, ta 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 ta. Czy stwierdzam, no to jest tak niedorzeczne stwierdzenie, że nawet po prostu tego nie przyjmę do systemu i puszczę to mimo uszu. To tak jakby powiedziała do mnie, mamo, uważam, że jesteś krzesłem. No nie? No i to jest tak niedorzeczne, że nawet nie będę się do tego odnosić, nie? I powiem wam, że poszłam w tą stronę krzesła. Już stwierdziłam, dobra, naprawdę. Cóż to za różnica. No takie to jest. No wstała nie w sosie, ja też nie w sosie. No i przyjmuję, że tak jest. I w tą stronę poszłyśmy. Dlaczego wam o tym mówię? Bo jest to w temacie dzisiejszym. Czy twoja szklanka jest do połowy pusta? Czyli od czego zależy twoja rzeczywistość? O tym sobie dzisiaj powiemy, ale zanim zaczniemy, to muszę was powyściskiwać. Witam. Martynkę, dzień dobry, Waldemar, cześć, dobrze cię widzieć. Jak tam rehabilitacja idzie, powiedz? Michał, dobrze, że jesteś. W Szkocji zimno 1 i ciemno, to jest nie do pomyślenia dla mnie, że jeszcze ciemno. Izabelka, dzień dobry. Michał, Reading, pochmurny 2 stopnie. Waldek, Gdynia, 2 stopnie i chmury. Izabelka, Edinburgh, -2. FIFA Rafa, heja, heja. Dzień dobry w Płocku, mówi Andrzej, 1 stopień. No, na razie lepiej nie będzie. Haha, FIFA Rafa, zaspałeś? Ale w sensie, że na poranną motywację, to o której ty wstajesz? Bogusia Mrowiec, dzień dobry. Żarkie letnisko, zimno, ciemno, 2 stopnie i ogólna lipa. Uwaga, to FIFA Rafa z dedykacją dla Ciebie dzisiaj będzie. Spotkałam się jakiś czas temu, słuchajcie, z taką filozofią życia, że nie ma się co z życiem szarpać. Co mnie totalnie oczywiście podbuzowało, bo ja jestem z tych, co się szarpią.
I byłam w te wakacje na takich rekolekcjach tygodniowych. I tak się stało, słuchajcie, ja te rekolekcje zamówiłam dużo, dużo wcześniej, zapłaciłam za nie pierwszą część, która była znaczną opłatą. I już się nie chciałam z tego wycofywać, kiedy okazało się, że mam sprawę rozwodową w tym samym czasie. Więc wystąpiłam, wyobraźcie sobie, o rozwód online. Można. Nie mogłam w to uwierzyć, ale tak, bierzesz udział normalnie przez internet w rozprawie sądowej przez kamerkę. To są dziwne czasy, ja wiem. Ale cieszę się niemniej jednak, że mogłam uczestniczyć w rekolekcjach. No i opuściłam pierwszy dzień rekolekcji z tego względu, że brałam udział w mojej własnej sprawie rozwodowej. No i następnego dnia zagaduję do tego księdza, który prowadził warsztaty, w których miałam brać udział, i mówię do niego: Wojtek, nie było mnie wczoraj, bo się rozwodziłam. I mówię ci o tym, bo to będzie miało wpływ na to, na ile ja jestem w stanie medytować, bo to były warsztaty z medytacji chrześcijańskiej, bo jestem w emocjach. A on mówi: tak, a w jakich? Ja mówię: no Wojtek, no to jest strata jakaś, nie? A on do mnie mówi: czyli tak to postrzegasz, tak? Jako stratę. Ja mówię: przepraszam, czy ja rozmawiam z jakimś ufolutkiem? Nie dość, że to jest ksiądz, nie? Zakonnik. I on do mnie mówi, nie skwitował w ogóle ani tego rozwodu, ani nic, tylko mówi: a strata, rozumiem. O, okej, no tak to odbierasz. No to jak mam odbierać? Że co? No mogę inaczej odbierać jako uwolnienie, radość, złość i w ogóle, nie? No. I to mi, słuchajcie, tak rozwaliło system. Chodziłam z tym bardzo, bardzo długo. I nie mogłam zrozumieć, jak on może tak postrzegać to jako: aha, okej, rozumiem, no tak to, okej. Tak to odbierasz, a rozumiem, przyjmuję, no dobrze, no. Jeszcze ja mówię do niego wtedy, ale jak to? W sensie, że co? Jak mam odbierać? Przecież to rozwód, nie? Że to tak jakby, że człowiek wchodzi w małżeństwo z jakimś wyobrażeniem, jak to będzie, jak powinno być, a potem się zdarza rzeczywistość, nie? A on mówi do mnie, no to właśnie dzisiaj sobie porozmawiamy na warsztatach o naszych wyobrażeniach i idealizacjach, o tym, jak my byśmy chcieli, żeby było i o tym, jak naprawdę jest. Co myślę, okej, jakiś dziwny koleś. Ale słuchajcie, pół roku później siedzenia właśnie w tym takim podejściu, nie szarpania się z życiem i powiem Wam, ma to kurczę sens.
Tylu ludzi przychodzi do mnie i mówi: ojej, ja ciebie to podziwiam, ty to tak ogarniasz, albo ja to bym już dawno, albo ja to bym już dawno. Skąd ty masz siłę, jak ty to ogarniasz, nie? Powiem wam, że źródłem większości cierpienia w moim życiu było to, że nie potrafiłam przyjąć tego, co jest. I że się z tym życiem ciągle szarpałam. Bardzo miałam taką dużą niezgodę w tej takiej filozofii. No to co ja mam się teraz zgodzić na to, co w moim życiu jest, że mam się pozwolić krzywdzić i w ogóle, bo ja się zgadzam, bo przyjmuję. Nie, to właśnie nie chodzi o to, żeby się pozwolić krzywdzić, bo to zasadniczo chodzi o to, żeby nie pozwolić się krzywdzić i że to jest taki wyznacznik tego, że jeżeli ktoś cię krzywdzi, że to jest czas na przyjęcie tego, że takie to jest, no i że ktoś cię krzywdzi, że to nie jest relacja po prostu dobra i że trzeba z niej wyjść. Po prostu i przyjmuję, że tak jest. A to, czego nie robię, to jest to, że nie szarpię się z tym, że a bo ja bym chciała, żeby było inaczej, a nie jest, nie? Dużo takich sytuacji, gdzie ja bym chciała, żeby było inaczej. Wiele takich relacji, po których ja się spodziewałam. Bo ja się spodziewałam, nie? Że ta osoba i ta, to ona zachowa się w ten sposób, a nie zachowała się. Jak ona mogła? Jak tak można? Ola Boga, nie? I można, słuchajcie, można. Różne emocje nam towarzyszą i tego nie wyśmiewam, to szanuję i wiem o tym, że trzeba przeżyć różne emocje, ale już się nauczyłam, że mój żal będzie trwał tak długo, jak ja na to pozwolę. Że moja złość będzie trwała tak długo, jak ja będę chciała, żeby trwała. Że jest olbrzymia wartość w umiejętności odpuszczania i wrzucania na luz. I teraz znowu, nie mówię o tym, żeby pozwalać, żeby ktoś przekraczał moje granice. Nie mówię o tym, żeby gdzieś nie przyjmować swoich emocji i je tłumić. Właśnie to jest na odwrót. To jest takie jakby, że ja się zgadzam, że ja tak czuję, ja to przyjmuję, ja to biorę i się na to godzę. Tak po prostu mam. Tak czuję i biorę to, że tak czuję. I co ciekawe, najszybszy sposób na to, żeby wyciszyć te wszystkie emocje, to jest po prostu je przyjąć i zaakceptować, że one takie są. I przyjąć tą rzeczywistość taka, jaka jest. I żeby dawać ludziom wolność do tego, żeby oni też byli tacy, jacy są, ale dawać sobie też prawo do tego, żeby się nie godzić, jeżeli uważam, że coś jest nie okej. I odsuwać się po prostu z tych relacji, które nie są takie, jakie Jeżeli generują cierpienie. Jest też i cierpienie, słuchajcie, takie, bo to są bardzo filozoficzne tematy. Przypuszczam, że jest też i cierpienie wynikające z miłości, nie? Że tam, gdzie jest miłość, to będzie i cierpienie. Bardzo prosty przykład, słuchajcie, z dziećmi, nie? Czyli masz miłość, masz te dzieciaki, jest olbrzymia miłość z tym związana, ale też jest i olbrzymie cierpienie, które wynika z miłości, tak? Czyli, że przyjdzie mi dziecko i mi powie, bo ty nic nie robisz, nie? Kiedy ja naprawdę zachorowuję się dosłownie do nieprzytomności, nie? Ale jest to cierpienie związane z miłością bezpośrednio. I nie jest to cierpienie dla cierpienia, nie? Że ja teraz będę cierpieć i będę cierpiętnikiem, jeszcze ofiaruję to cierpienie dla kogoś, nie? Szaro, buro i ponuro i okropnie, ale na przykład to samo może być i przytulnym, nie? Zależy tak jakby, czy jestem w stanie przyjąć fifarafa, że taka jest pora roku, że tak właśnie jest i że tak będzie i że nie będę się z tym szarpać, że ja to przyjmuję, że tak właśnie jest. I mam na to zgodę, nie? A to, co mogę zrobić, to upewnić się, że ja się w tym wszystkim dobrze mam. Przez większą ilość światła, przez jakieś zapachy, które są dla mnie kojące, przez większy odpoczynek, jakieś takie zajęcia wolniejsze niż zwykle. My tutaj mamy z dziewczynami taką tradycję, że robimy, popatrzcie, to są te koraliczki. One tutaj u nas mieszkają na podłodze, może nie najlepiej. I zawsze, kiedy ktoś przychodzi sobie tutaj do tego pokoju, to po prostu klęka sobie tutaj i robi koraliczki. I to tak wspólnie sobie dziubiemy powoli, bo taka jest pora roku. Nigdy byśmy tego nie robiły w wakacje, bo w wakacje to my szalejemy, jeździmy, a teraz spowalniamy, bo tak właśnie jest. I jest to, przypuszczam, gdzieś też potrzebne w tym wszystkim. Żeby umieć przyjąć to, co jest, tą rzeczywistość, nie godząc się na wszystko, ale przyjmując. To jest takie trudne czasami rozróżnienie, ale jest do ogarnięcia. Ja was z tym zostawię. Ciekawa jestem, jak wy się z tym wszystkim macie. To jest też tak jak z tą poprawą pracy, nie? Że wczoraj miałam zaplanowaną tą poprawę pracy. Bardzo chciałam ją zrobić wieczorem, kiedy przyjadę z dziećmi, ale dzieci potrzebowały mnie dużo bardziej tego wieczora na wiele różnych sposobów i nie było możliwe to wczoraj do wykonania. I jeszcze gdzieś tam w mojej starej ja to by mi towarzyszyły bardzo różne emocje, trudne, związane z tym, że ja tego nie zrobiłam. Poczucie winy, poczucie wina to mogłoby być, ale poczucie winy, gdzieś tam wstydu, złości na siebie, na innych.
No nawet nie przyszło mi to do głowy, słuchajcie, że tak mogłabym czuć. Ja to po prostu przyjmuję, że tak jest. Chciałabym, żeby było inaczej, ale nie jest. Zrobię przy najbliższej okazji. Zrobię teraz, skończę rozmawiać z wami i pójdę to zrobić. I zrobię to na świeżo, będzie to lepiej zrobione niż byłoby zrobione wczoraj. Tak po prostu jest. Nie chcę być inaczej. No. I w takim pokoju wewnętrznym z tym związanym, słuchajcie, ja z wami się żegnam. Życzę Wam właśnie mocno takiego pokoju wewnętrznego. No. Dla mnie taki pokój wewnętrzny ma największą, słuchajcie, wartość, jedna z największych wartości. Żeby trudne rzeczy będą się w życiu działy i cały czas się dzieją. Są nieuniknioną częścią życia. Żeby umieć znaleźć takie miejsce w sobie wewnętrznego pokoju, spokoju, zgody i takiego komfortu, który możemy znaleźć w byciu ze samym sobą. Zgadzam się na siebie, taka jaka jestem. Nie wszystko mi się podoba. Wiele mi się nie podoba, ale staram się to też przyjmować. Właśnie też i to dobre, i to takie nie do końca fajne. Moje anioły. Wyściskuję Was tutaj. Fajnie, że się też wypozdrawowujecie. I Waldek mówi, i rehabilitacja intensywna i prawie już biegam. No. I want the cześć. Miło Ci widzieć znowu. Tutaj. Fajnie, że się wspieracie na czacie. To mnie bardzo, bardzo zawsze cieszy. Dobrego dnia Wam wszystkim życzę. I tak jak zwykle, cudownego poranka, cudownego dnia i cudownego życia. Do zobaczenia jutro w tym samym miejscu, o tej samej porze. Pa, pa.